Co do delimitacji obszaru, jeżeli by się chciało go wyznaczyć, ja mam wątpliwość, czy to jest sensowne takie ścisłe zdelimitowanie potem granicy, powiedzenia, o tu kończy się obszar. I geografowie najczęściej chcieliby tam policzyć to wszystko, ile jest tam domów, potem znikają, to już się nie zalicza. Jak jest obszar nieciągły, to po prostu się najlepiej go tam wyrzuca. A jeżeli mówimy o gospodarce sieciowej, to jest wiele powiązań wirtualnych. Nie można tylko patrzeć na to wszystko w układach czysto przestrzennych czy zasięgów aktualnych rynków pracy, ponieważ one są tak dynamiczne i pulsujące, że właściwie tej granicy trudno jest wyznaczyć. Z doświadczeń znowu amerykańskich, jak próbowano z punktu widzenia rozlewania się procesów przestrzennych postawić granicę i powiedzieć, tak, teraz tu już my tu panujemy, to jest w jurysdykcji naszej, włączyliśmy i mamy rygory planistyczne. No to ten sąsiad konkurencyjny pojawiał się z drugiej strony i rozregulowywał system, przyciągając to. A więc zamiast opanowania, to na chwilę mieliśmy, prawda, opanowanie procesów urban sprawl, a potem szło to jeszcze dalej i jeszcze gorzej. Więc z tego wychodziły wnioski, że nie tędy droga, że to granica zespołu jest raczej miękka i można włączać do tych zespołów różne jednostki administracji pod kątem, prawda, rozwoju różnych funkcji. Dla potrzeb takich to ci, a jeżeli powiemy, że ma dominować w naszych warunkach układ systemu ekologicznego, to się może okazać, że powinna wejść jak najbardziej gmina wiejska, bo inaczej nie uzyskujemy równowagi w rozwoju. Tego niestety nie da się tak pięknie zadekretować w tych podziałach terytorialnych, no i to jest problemem dla ministrów. Kolega Smętkowski przecież był po to poproszony, żeby wyznaczyć sztywną granicę. Wtedy pieczątka i mamy zadekretowane wszystko ładnie, czytelne, najlepiej jeszcze wprowadzić jednolity system organów władzy i administracji państwowej, żeby wszyscy mieli jednakowe kompetencje, wtedy prawnie to było ślicznie, no ale czy funkcjonalnie, czy realnie. To już nie będę tłumaczył tych, powiedzmy, spraw dalej, natomiast te zasady zarządzania metropoliami to są takie ogólne drogowskazy sformułowane w dokumentach OECD. Jeden nazywa się Policy Briefing i tam jest tych 10 zasad. I które są zasady, no może najważniejsze? Według mnie zasada fiskalnej poprawności.
Ale i zasada koherencji, która ciągle tutaj podkreśla sprawę elektoratu. Nie wiem, na ile można to rozumowanie przenieść do naszych warunków, że będziemy mówić, że trzeba szanować elektorat, budować koncepcje i rozwiązania zrozumiałe, że mieszkaniec jest najważniejszy i do niego powinniśmy ze swoją wizją dotrzeć. On ma rozumieć, jakie ma korzyści, koszty z całej tej współpracy, dlaczego ma taki system podatkowy, żeby godził się na wspólne ponoszenie obciążeń finansowych. Ostatnio, nie wiem, czy Państwo nie słyszeliście tej koncepcji, żeby podatki płacić, deklarować według miejsca pracy. Pani prezydent metropolii warszawskiej ogłosiła, że łodzianie wszyscy w okolicy korzystają ze żłobków, przedszkoli, wyniszczają, wyjeżdżają drogi, to niech dadzą pieniądze właśnie tutaj dla Warszawy. Oczywiście to tylko może rodzić konflikty, tego typu podejście, no bo na jakiej podstawie mamy to pokrywać? Przecież i tak przyjeżdżają inni i kreują w inny sposób dochody w postaci podatków VAT-owskich czy innych. Ale gdyby pewnie to było czytelnie, jasno pokazane, może by można było to zmienić. Więc ta zasada fiskalnej poprawności, jeżeli chce się stworzyć system zarządzania w danym obszarze, jest podstawą. Powstaje pytanie, czy w naszych uwarunkowaniach prawnych my możemy sobie zmienić system podatków? No niestety nie, prawda? I też to wymaga adresata odpowiedniego, czyli parlamentu, rządu, żeby umożliwił podejmowanie decyzji o sposobach przepływu środków, czy podatków, czy systemu wsparcia dotacyjnego. Wiemy, że ten projekt ustawy upadł choćby i z tego powodu, że gdzieś były pieniądze jakieś przeznaczone, miały być na marchewką, a potem wycofano i właściwie to był koniec dyskusji o obszarach metropolitalnych. No i inne zasady, że elastyczności, to też jest dość ciekawa zasada, ponieważ mówimy o specyficznej nowej gospodarce, gdybyśmy sobie jej cechy wypisali, a to warto mieć taką książeczkę, no to ze względu na wysoką elastyczność, szybkość reagowania, zmienność warunków, nakładając jeszcze na to wszystkie cykle koniunkturalne, gdybyśmy to wprowadzili, to niezależnie od szybkiego starzenia się produktów, przemieszczania się tych firm, no to muszą być również elastyczne instytucje. One powinny się dopasowywać do zmieniających się warunków. Znowu może się okazać, że jeżeli mamy sztywną barierę ustaloną regułę prawem, ustawą, to dopasowanie czegokolwiek jest szalenie trudne.
I te kompetencje są usztywnione i to, co może być na początku stymulatorem, coś porządkuje, po pewnym czasie staje się poważną barierą. Stąd znowu można powiedzieć, że lepiej mieć te struktury oddolne, inspirowane w ramach ogólnych przepisów prawa, a nie narzucone. No tam zasada holizmu, to ją upuścimy całości i tak dalej, ale zasada szczególności, ona jest tam rozumiana jako zachęta do tworzenia unikalnych rozwiązań organizacyjnych i instytucjonalnych. To znaczy uznaje się, że właściwie każdy układ metropolitalny jest na tyle specyficzny, że powinno się wyszukiwać, projektować własne rozwiązania, a nie kopiować i powielać, ponieważ ono może być barierą.
Czy mógłbyśmy już do tych konkluzji przejść, bo
No i właściwie to są prawie że konkluzje. Taka, że należy zwrócić uwagę na te lansowanie sieci metropolitalnych i żeby nie odrywać tego kontekstu właśnie tu na tym miejscu. Mogę pokazać parę obrazków, właśnie jakie są próby wylansowania układów sieciowych w paru krajach, nawet i w Szwajcarii, mam również do Holandii. To, że te metropolie niesieciowe charakteryzują się nieciągłością, więc jak Państwo rozmawiacie o włączeniu innych miast, trzeba zobaczyć, jakie są szanse na związki kooperacyjne i nie mówić, że tam nie ma układu zabudowy, to nie powinno się w ogóle włączać do układu metropolitalnego. Jestem przeciwnikiem tego typu stawiania ograniczeń. No a to już są, powiedzmy, pewne inne propozycje, które tutaj pominę. Więc tyle, jeśli chodzi o te główne rozważania. Jakieś dodatkowe uwagi o proporcjach kompetencji między układem wojewódzkim i układem metropolitalnym. I jeszcze może jedno hasło, że jeżeli mówimy o globalnej konkurencji, chcemy rozwijać funkcje metropolitalne, to jeśli nie zaobserwujemy wyraźnych sił sprawczych, rynkowych, że to się pojawia, to właściwie nie ma co liczyć na ich rozwój bez wsparcia rządowego.